Hej, hej, z tej strony Rejt, witam Was w kolejnym materiale poświęconym tym razem Dead by Daylight, a dzisiaj poruszymy sobie wątek mety. Zanim zaczniemy, zapraszam Was dzisiaj wieczorkiem na streamka około 19 na Twitchu właśnie DBD Sons of the Forest i prawdopodobnie to będzie główny target na streamie. A teraz zaczynamy. Czym jest meta w Dead by Daylight? Zaczynając od w zasadzie takiej samej definicji mety w grach. Meta w grach są to zagrania bądź rzeczy, które najbardziej sprawdzają się w danej grze, w danym kontekście, czyli po prostu wiecie, najefektywniejsze zagrania, najmocniejsze postacie, umiejętności, kombinacje, miejsca czy taktyki stosowane w różnych grach. No i oczywiście Dead by Daylight ma swoją metę, która w zasadzie wypłynęła jako taki celebryta niemalże na pierwsze strony tutaj świata DBD mniej więcej rok temu, ponieważ większość osób narzekała na samą metę, ale o tym i czy meta jest problemem sobie porozmawiamy w następnym punkcie. Dobra, zapytacie mnie ogólnie, jak wygląda meta w DBD. Meta w DBD istniała od samego początku, no bo tak jak powiedziałem przed chwilą, są to po prostu najlepsze umiejętności, postacie i po prostu zagrania, jakie po prostu istnieją w danej grze. Na samym początku, w zasadzie parę lat temu, kiedy ja startowałem z tym kanałem i powiedzmy z mówieniem o Dead by Daylight, to chociażby rzeczami w mecie były chociażby tak zwane infinitki, czyli loopy, na które po prostu ogarnięty surv zabierał killera i naprawdę ugrywał bardzo, ale to bardzo czasu, dużo czasu, tak samo jak na samym początku, kiedy killer nie mógł uszkadzać generatorów, po prostu takimi meta zagraniami było po prostu wykręcenie generatorów na 99% i potem odpalanie wszystkich 5 generatorów w jednej chwili. Oczywiście pod metę również wchodzą killerzy i surwy w tym momencie ich różnych tier list, chociaż wiadomo, że powiedzmy bardziej dobiera się właśnie killerów pod tier list, no bo każdy ma swoją umiejętność, która jest bardziej lub mniej przydatna. I do tego w zasadzie opiera się właśnie meta w DBD i chociażby perki, które co jakiś czas dostają swoją zmianę. Jeszcze w obecnej mecie, tak samo jak w poprzedniej, mieliśmy właśnie perki, które po prostu były grane praktycznie co mecz. Myślę tutaj chociażby o erupcji z poprzedniej mety, gdzie ona dostała nerfa, tak samo teraz myślę o chociażby detaldzie wszystkich perkach na regres genów, próby, czy po prostu inne perki, które widuje się praktycznie w każdym meczu.
No i ogólnie tak właśnie wyglądała sama meta. Mniej więcej na przełomie 22 i 23 roku devsi zapowiedzieli, że meta będzie się zmieniała cyklicznie co każdy mid chapter, no czyli średnio powiedzmy raz na kwartał i w tym momencie właśnie jesteśmy przed kolejną zmianą mety, która już jest zapowiedziana, którą wam omówiłem już na kanale. I ogólnie no ta meta będzie się zmieniać, aczkolwiek no ta konkretna meta jest po prostu jednym wielkim nerfem wszystkich rzeczy, które były po prostu grywalne i dawały jakikolwiek fun. Dlaczego? Ponieważ przede wszystkim, żeby meta była zmieniana, to jest raz, a dwa, żeby <laughs> ludzie po prostu przestali narzekać na konkretne perki, czy to konkretne zagrania, aczkolwiek to jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo większość graczy myślało, że to właśnie problem w DBD jest z metą, ale czy tak jest naprawdę? No właśnie, czy sama meta jest problemem? Ogólnie rzecz biorąc nie, no bo w każdej grze mamy jakąś metę i mamy bardziej skuteczne zagrania i tak dalej. I tak dalej. Tylko pytanie, czy właśnie <laughs> problem jest faktycznie z metą. Bo jeszcze parę miesięcy temu ludzie narzekali, że erupcja jest OP i nie da się jej w praktyce jakoś wielce skontrować. Killerzy marudzili na to, że Dead Hard jest w zasadzie nie do skontrowania i tak dalej, i tak dalej, zwłaszcza na tych najlepszych graczy, na tym wysokim MMR i tak dalej, i tak dalej. Owe perki dostały bądź dostaną zmianę i wychodzi na to, że w zasadzie dużo się nie zmieniło. Dlaczego? Ponieważ dalej każdy mecz jest grany na tryhardzie i po prostu każdy mecz jest po prostu spocony, żeby móc wyciągnąć jak najwięcej z meczu. To już nawet nie mowa o fanie, tylko po to, żeby powiedzmy piąć się dalej jakoś w MMR i ogólnie po prostu w postępie, jeżeli chodzi o rangę. Więc co się zaczęło dziać i co można zaobserwować? Killerzy zaczęli tunnelować oraz kampić, no ponieważ to jest jedna z obecnie najlepszych taktyk na wygrywanie meczu. Nawet jeżeli nie zabijemy wszystkich, to mamy zapewnione 2 kille i tak jesteśmy w stanie pójść z rangą wyżej. A co zaczęły robić surwy? Zaczęły po prostu rushować geny bardziej niż zazwyczaj, no bo po prostu muszą jak najszybciej te geny wykręcić i po prostu spierdzielać z mapy, zanim po prostu killer ich znajdzie i przykampił po prostu na haku. Wcześniej właśnie to wszystko zrzucano na metę, że to problem jest z metą, że to właśnie wcześniej wspomniana erupcja czy inne perki są po prostu za mocne, nie da się tego skontrolować, po prostu tak trzeba grać. Tylko tu już nawet nie chodzi już tylko i wyłącznie o metę, a o w zasadzie toksyczność całego społeczeństwa, całego community DBD, no bo mimo wszystko DBD jest jednym <laughs> chyba z najbardziej toksycznych community w ogóle w grach, jakie można spotkać.
I wiecie, niby wszystko fajnie, meta będzie zmieniana, będziemy żonglować tymi perkami, ich statystykami itd., itd. Tylko co z tego, jeżeli dalej większość przypadków meczy będzie po prostu niegrywalna, ja się będzie odechciewał po prostu grać w tą grę. Więc reasumując, meta nie jest największym problemem w Dead by Daylight. A w zasadzie <laughs> największym problemem jest samo Toxic Community, które leci po prostu na łatwiznę, chociaż całkowicie też się im nie dziwię, ponieważ nie mają żadnej motywacji, żeby starać się grać po prostu w tą grę lepiej, czy to ze strony surwa, czy to po stronie killera, no bo mimo wszystko od 7 niemalże lat mamy ten sam tryb gry i za różne wszelkie modyfikacje można zgarnąć po prostu bana, czy to po prostu dwóch killerów, grając na dwóch killerów w jednym meczu i tak dalej, i tak dalej, więc jakby no mimo wszystko to też nie zachęca, a Behavior, no powiedzmy ma podejście jakie ma, ale o podejściu Behavior to jest całkowicie temat na inny materiał. Dobra, to by było na tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na ten temat i wpadnijcie na streamka, więc gdzie tam też będziemy mogli sobie właśnie podyskutować, czy to o mecie, czy o czymkolwiek innym, czego chcecie. Wszystkie linki macie w opisie, więc dzięki za uwagę. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Hej, hej.